A ten trener kto to? Kto to? Kojarzę go dobrze. Co za trener? Wałęsa? Tak skojarzyłem.
Chcesz zdobyć nowe skiny do CS-a? Wejdź na GeForce Skin z kodem MEGA i odbierz darmową skrzynię oraz bonus do depozytu. Dostępnych jest wiele metod płatności, takich jak Blik, PaySafeCard. Bierz udział w eventach, twórz własne skrzynie lub wybierz te, które są dostępne na stronie. Na stronie obecnie trwa event. Otwierając skrzynki można zdobyć specjalną walutę. Walutę można wykorzystać do wygenerowania skinów. 50 osób, które zgromadzą największą ilość waluty, otrzymają bonusowe skiny. Stwórz lub dołącz do swojej wymarzonej bitwy o skiny. Korzystając z dostępnych trybów, wbijasz poziom, który pozwala otwierać skrzynie bonusowe. Codziennie możesz odbierać bonus dodatkowy. Trafione skiny możesz wypłacać natychmiastowo. Nie zapomnij użyć kodu MEGA. Link w opisie.
Czemu ty zawsze steruje? Weź złap, złap!
Dobra, idę się odlać, japczan.
Gotowi? Fight!
Zajmiemy długie może? Czekaj, spojrzymy. Będzie długie jak chuj.
Wbiegnę pojedynczo, czekaj. Pojedynczo czysto, dawaj, dawaj.
Kładę ci. Co ja robię? Od rampy, ale odjebałem. Ale odjebałem! Co ja zrobiłem? Kurwa!
Jestem taka? Czekaj, możesz. Nice. Nice.
One temple, one side.
Temple.
O k***a, złamała się, odpadła.
Cieszę się, że jesteście.
Sakebini jest szefem od 87 miesięcy.
Ja pierdolę. Ty, odpadła.
No jak to spuścić, k***a? K***a, wyskoczyłem! Jezu, i od nowa.
Brawo!
Ale to było zajebiste!
O kurwa.
Ale to było zajebiste!
Dajcie jeszcze raz.
Ja nie patrzyłem, bo...
Urodziny ziomka, nie? <laughs> Ziomek ma urodziny. Impreza.
Ja nie patrzyłem, mam dziewczynę.
Ej, musimy grać?
Ciężko się gra w kosza, jak ci chuj stoi, wiesz?
Co wypadło?
Czekaj, bo piwo spadło, k***a. Gdzie jest piwo?
Nie no jak, on nie ma 22. A nie, to Kajcena to ma 22.
Nie. Nie, nie, nie. iShow Speed jest o miesiąc ode mnie młodszy, bo on jest ze stycznia.
Chyba tacy ludzie są młodzi.
Młodzi, nie?
Ale mi biodro jebło.
<laughs> Odnośnie.
Kongowski w każdej rundzie umarł. W każdej.
Tak.
Kongowski jest słaby człowieku już.
9 rund, 9 śmierci.
Zamknij pysk, czy mam ci pomóc?
Dobra, dawaj.
Demony przeszłości pokonane.
No.
Ja Ratuj mnie! Ja Nie! Nie!
Idioci! Idioci!
Kurwa,
Teraz ja chcę 100 zł donate'a! Ja chcę 100 zł donate'a!
No ci zajebać ci to? Co robisz? No co? Ten co się k***a kładzie, kurwa, jaki gość! Co ty pierdolasz? Co ty jesteś zwariowany?
Co ty robisz?
Kurwa, streamuję, co robię?
No kurwa, pojebało cię?
Co chuj ci chodzi? Gdzie ci pojebało? Chodzisz mi do mieszkania, ty coś popierdol, ma ci wyjebać czy co?
Cześć.
Duszenie, kurwa!
Kurwa, co ty robisz?
Klep, kurwa! Łe! Pynk, kurwa! Zabiłem go! Pynk! Udusiłem go!
Dziś prawo skręcił, nie?
Ta, ta.
Dobra tam, kurde.
I to właśnie jechaliśmy na motocyklu.
Z kierowcą ciężarówki gadasz.
No.
Ja to nie jestem w stanie kopnąć wysoko tej piłki.
Nic dziwnego.
Ty masz śmiech jak świnia kaszel, kurwa.
A ty ryj, jak konfident.
Ty, kurwa, chyba lustra nie widziałeś w domu.
Pal pizdę, stary śmieciu z kamienicy.
Dobra, mamy prawą, masz środek dwóch.
Nie! Nie!
Czerwona,
Pago, czerwona!
Co za jebana...
Dobra, doktorów.
Kurwa, jakie full auto.
Wygraj skiny! Wystarczy, że zostawisz suba na kanale, umieścisz swój trade link w opisie kanału YouTube i napiszesz komentarz pod filmem o treści "Chcę wygrać". Losowanie zwycięzcy w następnym odcinku.
Nie ma co szukać winy, bo to tylko na minus wyjdzie. Za wcześnie jeszcze, nisko jest.
No ta, no ta.
Mądrze powiedziane.
To jest do nadrobienia w chwilę, w 10 sekund tam, prawda? O, głupi jestem.
No i po co?
No, mamon.
10 sekund, kurwa, do nadrobienia.
Mamon.
Mamon, zrób ufoluda, proszę.
No,
Odcinki dodawane codziennie, no to rzeczy w stylu
O nie, o nie. O kurwa.
Ej, dobra, jak kogoś straszą te lalki, niech napisze jeden. Tak z czystej ciekawości.
A Kurwa, już mało zębów mam.
Mały p to nie jest aż tak fajnie.
Pokaż, ile to jest duże. Ile to jest średni, ile to jest mały.
Ale też za duże to niedobrze. Na przykład miałam wielu dużych facetów i to było nieprzyjemne.
Oczywiście.
Mamy, no to takie, no to 10 centymetrów to tak średnio, nie? Ale już tak 12, na przykład 13 to fajnie.
Jest!
To już jest taki Po pracy.
Jest! Jest! Udało się!
14, okej.
Tak.
Kuma, boost me. Co jest do cholery?
We are too fat.
<laughs> Yes, brother. Kogoś jest. No nie!
Shot.
Welcome and thank you, my friend.
Nie no, musimy teraz wygrać.
Co? Halo! Lecimy już? Halo!
Uwaga, skaczemy!
Kurwa!
Ja medytowałem teraz to 5 minut.
Ja pierdolę, cały się posikszałem!
Odjeżdżają!
Ta.
Kurwa, ten sprint jebany.
Na dachu!
A zauważyliście, że Brusiek nieumiejętnie próbuje ukryć zakola, rozszerzając krzywkę na boki? Nie mam żadnych zakoli. Wiem, jak ma zakola, ale ich nie widać, bo jest łysy, nie?
A ty masz krzywy ryj, nie widać, bo masz kurwa, nie wiem, krzywy ryj, no.
Chyba. <laughs> Ty masz krzywego chuja.
Może mam na zakola, ale to jeden z nas był na kurwa za 400 zł i zwaliłem konia w gumie i nie doszedł, kurwa.
Leży, jeszcze.
Jeszcze, wyjeżdżają.
Basen leży.
Ty Seba, dobra.
To jeszcze. A wyjeżdżam na kurwę, człowieku.
Do lewej, do lewej, do lewej. Basen, basen.
Jak powiedzieć, że zdobyłam parę oczek. Wait, I'm sorry, I'm tired a little bit. Fuck! Gained!
Ale wykurwiłem tej kurwie łysej.
Co ty powiedziałeś? Widzimy się na dywaniku, panie Diables.
Do poduszki na otomoto.
Ty masz prawko?
Ja mam, no, od 2 lat.
Jak ci żyje?
No co? Raz w tygodniu pojadę po bułki, kurwa, do Lewiatana i chuj.